Słuchajcie, jest pierwszy ładny spocik. Zobaczymy, czy coś tutaj siedzi. Ale piękna rzeczka. O, sam rybę. Cholera jasna. Jest. Malutki. Ale. Oj, super, pięknie się wypiął.
Ja sobie tu stabilnie wejdę. I co? Ja już widziałem, jak wobler mi się zaplątał, właśnie tak jak jest teraz na kotwiczce. On szedł troszeczkę bokiem i tutaj gdzieś stąd właśnie ten malutki pstrążek wystrzelił. I co? No bardzo fajnie, pomimo tego, że wcześniej rzucałem w to miejsce, to nie reagowały, a teraz gdzieś tam od boku. To miejsce bardzo fajne na pstrąga, żeby sobie gdzieś stał, bo tu jest głęboko, są dołki i tak dalej. Wcześniej, tak jak mówiłem, ładowałem właśnie w tą miejscówę, ale nic nie było, no i teraz dopiero. Ale branie było naprawdę fajne, widziałem jak płynie do tej przynęty. O. Problem jest z tym, że jest masę liści. Było. Problem jest z tym, że było branie kolejne. Jest masa liści i niestety plecionka, przypon cały i tak dalej plącze się między tymi liśćmi, zahacza o te liście, o gdzieś tam. No nie da rady tego w normalny sposób prowadzić. Może inne odcinki będą bardziej takie czyste, co nie zmienia faktu, że pierwszy pstrąg na otwarcie jest dosyć malutki, o, ale jest. No i zdecydowałem się na zmianę woblera na troszeczkę ciemniejszą kolorystykę z białą dupką jako celownik do brań. Szara, no szara taka przynęta z białą czy jasno-szarą dupką w tak czystej wodzie, ten jaskrawy. Nie wiem, czemu ten jaskrawy w ogóle założyłem, ale w tej, bo nie, to był ten. W tej czystej wodzie, no ten jaskrawy kolor, nie byłem do niego przekonany w żaden sposób.
Płynie, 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 płynie. Aj! Płynie, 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 płynie. O. Jest tutaj. O, już uciekł. Ale może jeszcze się skusi. Był drugi atak. On już gdzieś jest pod tym kamieniem, ale widziałem, jak otwierał pysk, żeby zassać przynętę. Dobra, jest, widzę go. O, cholera. Dobra, stoi. Się o kotwiczkę zaplątała. Malutki, a czy malutki, no. Ja mam zawsze problem, żeby ocenić wielkość ryby w wodzie. Stoi tam, gdzie stał wcześniej. No zobaczymy, czy go się uda zwabić. Dobra, płynie, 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 płynie. Kurde, trafi się. Jest tutaj koło mnie. O, już teraz się przestraszył. Dobra, chyba gdzieś uciekł. Siedzi. A! Dobra. Jest. Pięknie, wyhaczył się drugi. Ten już jest kapkę większy. O. Proszę bardzo. Jakie piękne ma kolory. Uff. To był ten sam pstrąg, który mi odprowadził przynętę tutaj. Zaparkował w tym miejscu, gdzieś odpłynął i udało mi się go jeszcze przyhaczyć. Fajnie było widać, jak on tak otwiera paszczę po tą rybę. Coś pięknego. Drugi pstrążek dzisiaj. Select. Świetne. Swoją drogą spójrzcie, jaki to był żywioł. Ta rzeka, ta rzeczka nie zaczyna się w Czechach, ona zaczyna się w Polsce i to w niewielkim paśmie gór. Zobaczcie, ile wody przepompowała w tym momencie, kiedy była ta wielka powódź. Ile ona tu przepompowała. Te wszystkie połacie, tu była woda, pewnie ona była rozlana.
Bo to pokładło te rośliny tutaj na brzegu nurt wody. Tak więc, no i syf, który zostawiła za sobą ta powódź, widać tutaj dokładnie po śmieciach, które pozostawały dosyć wysoko na drzewach. Tak jak na przykład tutaj, spójrzcie, dokąd sięgała woda, jak syf ciągnęła za sobą. Minęło, nie wiem ile tam miesięcy od tego wszystkiego. Rzeka sama w sobie się wyczyściła, woda jest przepięknie, klarownie czysta, nie widać, żeby był jakiś syf na dnie, jakiś taki duży, ale no wiadomo, gdzieś tam jakieś paprochy się pozaplątywały, ale rzeka sama w sobie się wyczyściła. Brzegi niestety się nie wyczyszczą. No i jeszcze będzie tak zalegać długi, długi czas. Niestety. Ja byłem też na rekonesansie w innych miejscach, też rzeczkach pstrągowych. Tam to dopiero jest masakra. Naprawdę jest tyle syfu, kubły na śmieciach, ponad taflą wody gdzieś około metra i tak dalej, więc no, o, cały czas obserwuję jeszcze wodę, jak teraz do Was mówię i z Wami rozmawiam i widzę pomniejsze rybki, jak gdzieś tam uciekają. Ja z tego spota wyciągnąłem jedną sztukę. Idziemy dalej, bo chcę dzisiaj jak najwięcej zwiedzić i Wam też pokazać. Zobaczcie, jak tutaj bobry już zrobiły swoje po powodzi. Chwila, moment i to drzewo zaraz, zaraz spadnie. Ale tu, wszędzie tutaj to co jest, to najprawdopodobniej gdzieś tam bobry sobie bardzo ładnie wyżarły. Ciekawe, czy to jest świeże, czy nie. Na razie powiem Wam szczerze, tak chodzę, rzucam, ale jakoś specjalnie, oprócz tych dwóch pstrążków, to nic się nie działo. Żadnego odprowadzenia, niczego. Ale dzisiaj jestem tu pierwszy raz, jest to dla mnie rekonesans też. Zmieniłem przynętę teraz na 5,5 cm. Tak samo od Selecta. W dosyć jasnych kolorach tym razem, ale takich wytłumionych. I zobaczymy, co z tego będzie.
Przynęta bardzo fajnie w wodzie pracuje. Ma taką imitację uciekającej, śniętej rybki, która ewentualnie gdzieś tam mogła dostać strzała. I ciekawie to pracuje. I nie schodzi mi przede wszystkim tak mega do dna, nie haczy aż tylu zaczepów. Kurczę, jakbym tu jeszcze rzucił. Zobaczcie, jakiś kawałek siatki pewnie z bramy przy tym, z płota przy działce przy rzece. A jak ja się tam dostanę? Na tym jakaś poduszka, inne rzeczy, no. Widok straszny jak na taką rzeczkę. O, coś tam. Chyba coś widziałem, jakby ruszyło, ale jeżeli to była ryba, to bardzo mała. Mógłby to być też liść, więc... Nie, pusto. Jakby była ryba, to by wystrzeliło od razu. Szukam jakichś dołków i tego typu miejsc, ale no powiem wam, bankowe miejsca, w których bym stawiał, że będzie ryba, nie było. A naprawdę fajne dołeczki, które się okazały być puste. No i jak tam porzucać? Dołeczek jest fajny, zacny. O, jest, aby... Oj! Ale było tak delikatne branie. Aha. No, kurde, znowu. Już przed chwilą jednego wopka zmieniałem, bo trafiłem na... Aj, była ryba. Będzie rwanie, będzie rwanie. Będzie rwanie. Cholera jasna. No już wam tak pokażę. Trzecia mała rybka. Uciekaj. Jestem pewien, że gdyby tu była ryba, to ona by prędzej czy później do tej przynęty wyszła, z tego względu, że one po prostu są głodne. Coś większego, o, te liście znowu ciągnę, coś większego w wodzie się świeci i tak dalej, to one powinny być.
Dobra, słuchajcie. Palę wrotki do samochodu i jadę na inny punkt, bo mam jeszcze półtorej godziny tylko. A nie chcę tego czasu zmarnować w miejscu, gdzie teoretycznie i prawdopodobnie tych ryb nie ma. O, gruby dawaj. Gruby, dawaj, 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 dawaj. O, ja cię kręcę. To nie było przyjemne. Dobra. To jak widzicie, z tej mojej perspektywy, no rzeka też przeszła swoje. Trzy rybki na chwilę obecną wpadły. Jeden maluszek, jedna taka średnio mała i druga taka średnio trochę większa od tamtej średnio małej. No, to co, widzimy się na następnej miejscówie. Słuchajcie, jak jechałem w tą stronę, już na te pierwsze miejscówki, to wzdłuż rzeki, znaczy jechałem drogą wzdłuż rzeki i powiem wam obraz tego, jak to wyglądało, po prostu cała powódź i tak dalej, syf, który został wyrzucony na brzegi i to, jak te brzegi wyglądały, po prostu jest niesamowity. Ile my jako ludzie generujemy odpadów i tego wszystkiego pozostawione, gdzie woda jak się rozleje, czy nawet przy granicy z jakimiś działkami idzie, jaki syf zbiera ze sobą, to jest coś niewyobrażalnego. Ile my tak naprawdę generujemy odpadów i śmieci.
<laughs> Wypracowana. Proszę bardzo. 4-gramowa główka, plus do tego moja przynęta w takich kolorach, no, wyprany żółty, imitująca larwę, która wpada do wody. I to przyniosło tutaj rybę. Obrzucałem woblerami płytko, głęboko schodzącymi, ale nic nie dało. Wrzuciłem na sam dół główkę z przynętą i pstrążek całą ją zasał bez żadnego problemu. Proszę bardzo, rybka bezpiecznie wypięta. Wraca do wody. Super.